Na deser proponuję taki, takie coś do kawy, co nazwałam orkiszowo-malinową, bo znowu niedługo musimy być w kuchni. Bardzo sprawnie przygotujemy coś, co jest no, smaczne, słodkie, może być deserem, ale myślę, że tutaj też znowu takim słodszym trochę w wydaniu, niewytrawnym, ale takim na słodko daniem. Upiecze, upieczemy um, biszkopt orkiszowy, a potem przełożymy to takim budyniem też w wydaniu takim domowym, z malinami i z odpowiednią konfiturą. Wobec tego podaję teraz przepis. Biszkopt orkiszowy, takie składniki nam są potrzebne. sto pięćdziesiąt gramów mąki orkiszowej białej, znowu ten typ sześćset pięćdziesiąt, cztery jajka, sto dwadzieścia gramów cukru trzcinowego, ze trzy łyżki wody i pół łyżeczki proszku do pieczenia. Ja używam z tym kamieniem winnym. Jeśli chcemy dodać, tutaj może być troszkę jeszcze wanilii. Jak przygotowujemy? Ubijamy białka, białka, białka i do tych białek dodajemy najpierw cukier. Kiedy one są ubite, dodajemy partiami cukier. Ciągle ubijamy. I kiedy już mamy taką masę, to teraz dodajemy wodę po takiej jednej łyżce, po troszeczkę właśnie, tak na te cztery jajka będzie dobrze, jak damy trzy łyżki wody. Tutaj będziemy mieli takie potem lepsze połączenie z żółtkami i dopiero teraz dodajemy żółtka, ale też po jednym i cały czas ciągle jeszcze ubijamy. To najczęściej robimy jakimś tam robotem kuchennym, ale to naturalnie można też taką ubijaczką ręczną zrobić. Czyli najpierw białka, cukier, wodę i teraz dodajemy po jednym żółtku. I kiedy już mamy taką puszystą masę, bo ona się tak porządnie tu ubiła, jest puszysta, dodajemy mąkę naszą, którą położyliśmy z proszkiem do pieczenia. Można oczywiście spróbować zrobić bez proszku do pieczenia, to jest cztery jajka i taki zestaw, tak, ale tutaj dla tego bezpieczeństwa, żeby to ładnie nam urosło z tym kamieniem winnym, nie widzę problemu, można dodać. Jeśli się chcemy dać wanilię, można ją tutaj dodać, może to jest naturalna wanilia, więc szczypta, jeśli cukier, można tam z cukrem było dodać, nie musi też być, bo potem jeszcze ta wanilia podawie, po, pojawi nam się w budyniu. Wobec tego i teraz już mamy tą masę, jeszcze raz dodajemy tą mąkę, ale już tak delikatnie wmieszamy, jak się zachowujemy z, z tym naszym biszkoptem i mamy gotową masę biszkoptową. Piekarnik w międzyczasie należy tam włączyć, rozgrzać, temperatura sto osiemdziesiąt stopni, to zależy znowu jaki piekarnik, taka góra, dół oczywiście, a foremka wyłożona papierem, to może być tylko dół wyłożony, a boki natłuścimy, opruszymy bułką, czy mąką, czy grysikiem, cóż tam mamy w naszym domu i wtedy taką, tą nasz biszkopt, tą masę wkładamy do piekarnika.
Jeszcze raz, sto osiemdziesiąt stopni, pieczemy około czterdziestu do czterdziestu pięciu minut, wiemy, do tak zwanego suchego patyczka, czyli sprawdzamy. I potem, kiedy się taki biszkopt wyjmuje, myślę, że też to wszyscy wiemy, ale tak przypomnę, może są też młode osoby, które słuchają i, i się uczą pieczenia biszkoptu. Wtedy, kiedy wyjmujemy z piekarnika, to się tak zdecydowanie kładzie na, na nasz blat kuchenny, tak, czyli obłożony, nałożona czy jakaś nasza ściereczka, czy też deska, więc tak zdecydowanie, jak gdyby lekko rzucamy, i wtedy ten biszkopt nam nie opada. To są takie <laughs> tak zwane triki kuchenne, znane nam, ale właśnie mówię, może są osoby, które się uczą. Wobec tego mamy upieczony biszkopt i on sobie teraz musi ostygnąć. W tym czasie przygotowujemy budyń, czy jak on się piekł, też oczywiście mogliśmy w tym czasie przygotować budyń orkiszowo-kasztanowy, czyli może być budyń, jeśli Państwo uważacie, że dobrze tolerujecie taki budyń, który sobie kupicie, ale ja dzisiaj przygotowałam oczywiście budyń taki, taki, taki samodzielnie ugotowany w kuchni. Pół litra wody, bo na wodzie też on dobrze wychodzi, albo też mleka, jeśli ktoś używa i nie ma tutaj jakichś tam swoich nietolerancji czy tam niechęci do mleka. Pół litra, pół litra. I teraz dwie łyżki grysiku orkiszowego albo orkiszowej mąki białej. Grysik tu nam bardziej by pasował, tak ładnie wypełni. Dwie łyżki. Jedna łyżka mąki kasztanowej. Wiemy, że kasztany wzmacniają serce, mózg, wątrobę, więc tutaj oczywiście dodajemy coś, żeby było jeszcze tak pożywniej. Jedno żółtko, też nie musi być, ale dodajemy dzisiaj. I jedna łyżka cukru trzcinowego, bo chcemy, żeby to uzyskało taką słodkość, też nie musi być, i wanilia. I to wszystko należy do tej z tą wodą połączyć i króciutko ugotować. To się gotuje bardzo krótko, dosłownie dwie trzy minutki jest gotowe, czyli mieszać, żeby nam ten grysik tam nie przywarł do spodu tego garnczka, w którym przygotowujemy. Mieszamy i gotujemy kilka minut. Mamy gęsty taki budyń orkiszowo-kasztanowy. I teraz ciasto, które nam w międzyczasie nasz biszkopt już ostygł, przekrawamy tak wzdłuż oczywiście na pół. Tam w, w, przekładamy sobie najpierw jakąś konfiturą, bo jeszcze tutaj to proponuję, na przykład taką już troszkę kwaśniejszą, przykład wiśniową, może być malinowa, może być czarna porzeczka, czerwona porzeczka, myślę taka kwaśniejsza. Przekra- tutaj wysmarujemy, kładziemy tą drugą część i tu teraz wykładamy budyń. Całą tą warstwę budyniu wykładamy, a na wierzch jeszcze dekorujemy tak obficie malinami. To macie Państwo oczywiście ten, te zdjęcia już tych potraw tam na tej naszej stronie internetowej hildegarda kropka p l w zakładce audycja, audycję z Radia Maryja, w Radiu Maryja. Tam możecie Państwo sobie poglądać, jak to wygląda, ale też jeśli tam ktoś nie zdążył, czy może potem sobie do tego sięgnie, to zapoznać się z przepisem. Więc tak to wygląda i oczywiście można to jeszcze tam troszkę schłodzić, choć to wszystko szybko, ładnie się tam nam jak gdyby krzepnie i już jest do podania. No i taki jak deser orkiszowo-malinowo, tak to dzisiaj nazwałam, do kawy, do herbaty, ale też ze względu na takie składniki może spokojnie stać się takim dobrym daniem.